Luz kluczem do sukcesu. Wszyscy mówią, żeby wyluzować, bo wtedy lepiej będzie ci się śpiewać. Niestety, zrobił się z tego taki pewien frazes, że ten luz to jest właśnie coś, co powoduje, że ten dźwięk i śpiew jest taki lekki, cudowny i tak ładnie płynie. No ale doszło do tego, że bardzo zdolni wokaliści często wykrzykują, wyciskają dźwięki, brzmią wtedy całkiem fajnie, no ale niestety technikę trzeba ćwiczyć, żeby mieć głos na całe życie. Pewne zabiegi w wokalistyce mają dołożyć emocji temu, co chcemy przekazać. I wtedy często troszeczkę zaciskamy albo robimy coś po to, żeby osiągnąć jakiś cel interpretacyjny. Z tym, że jeżeli chodzi o technikę wokalną, bardzo ważne jest to, żeby mieć piękny, podstawowy dźwięk i na to dopiero nakładać wszelkiego rodzaju efekty. Jednego wokalistę będzie trzeba tylko sprowokować, a drugiemu będzie trzeba ładnie to ułożyć. Zastanów się, którym ty jesteś. W luzie chodzi o to, żebyśmy znali swoje ciało, żebyśmy nie mylili prawidłowego podparcia i oddechu z takim zaciskiem w krtani, który je zastępuje w pewien sposób, czyli podpieramy krtanią, a nie naszym ciałem. Naturalny, stały przepływ powietrza to dobra emisja głosu. Takie, wiecie, flow phonation. I teraz wracając do tego braku luzu, gdzie mamy napięcia w obrębie szyi, klatki piersiowej, karku, twarzy, niestety te mięśnie korumpują nasze dźwięki. Ten dźwięk wtedy nie jest taki naturalny, on nie płynie. W konsekwencji tego mamy też problemy z intonacją, z tempem, no i wydolność głosu nie jest tak dobra, jaka mogłaby być. I głos może też nie posłużyć na bardzo długie lata. Chodzi o to, żeby się regularnie rozciągać, ćwiczyć mięśnie twarzy i aparat artykulacyjny, po to, żeby mięśnie, które pracują w trakcie śpiewania czy mówienia, nie wpływały na jakość dźwięku. Z kolei mięśnie, które będą się aktywizować w trakcie wydychania, śpiewania czy mówienia, to są mięśnie tłoczni brzusznej, mięśnie międzyżebrowe oraz grzbietu. No i jest to po to, żeby tłoczyć to powietrze delikatnie, powoli, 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 żeby był stały przepływ powietrza, dzięki czemu nie mamy jakichś takich wybuchów, albo głos nie jest zapowietrzony, albo właśnie nie trzeba go wstrzymywać jakoś mocno mięśniami fałdów głosowych. Żeby zrozumieć istotę luzu, musisz dobrze opanować technikę oddychania i tego, co się dzieje z twoim ciałem, kiedy te odczucia są prawidłowe i kiedy one mogą służyć, a nie przeszkadzać. Ale ten temat poruszę dopiero, jak będę mówił o oddychaniu. Wiem, że to taki temat troszeczkę już przegadany, niektórym wokalistom, nawet tym profesjonalnym, często nie chce się tego słuchać, no bo ileż można mówić o oddychaniu, ale wydaje mi się, że jest kilka takich punktów, na które trzeba zwracać uwagę, powtarzać te rzeczy i próbować różnych sposobów, bo ilu nauczycieli, tyle sposobów. No chyba że mamy nauczyciela, który ma jeden sposób na wszystkich, no to wtedy trzeba się zastanowić, czy to jest dobry nauczyciel. Podsumowując, oglądajcie się w lustrze, rozciągajcie się, ćwiczcie aparat artykulacyjny i jeżeli chcecie się skonsultować, to oczywiście możecie wybrać dobrego trenera wokalnego, logopedę czy fizjoterapeutę. Luz w ciele to nie tylko lepszy głos, to także Lepsze nastawienie, a co za tym idzie? Lepsze występy. Dzięki za dzisiaj, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie.